Witajcie Gramowicze.
Witajcie.
Z tej strony Krzysiek Ogrodnik i Michał Nowicki, Myszasty, i teraz bierzemy na warsztat Forzę. Tak, konkretnie <laughs> dodatek wyścigowy.
<laughs> No.
Teraz to, co jest w tym dodatku słabe, to jest to, czego nie lubimy, czyli dodatek jest odcięty od głównej kariery, chociaż nie powinien, bo to jest gra wyścigowa, więc no...
Aha. No, wiesz, wyścigi a rajdy to są dwie zupełnie różne rzeczy tak naprawdę.
No tak, ale no to jest kwestia tylko tam jakichś samochodów i tak dalej. Ta lista wyścigowa dużo mogą być przemianowana.
No nie, formy wyścigów też, dlatego że w...
Mysza, mogę wziąć każdy samochód z gry, nawet Lamborghini, czy tam Ferrari jakieś i tak dalej i mogę nim jechać. Nie ma żadnych ograniczeń, więc tutaj jakby nie ma.
Aha. W rajdzie też, tak?
Tak.
Aha, okej.
Co prawda ten dodatek wprowadza 5 samochodów nowych. Szósty jest bonusem, jeśli coś tam się zrobi.
Czekaj, pokaż środek. O kurde. Ale fajne rzeczy to są.
Znaczy ogólnie te samochody przechodzą taki T5 czy tam T6.
Klasyki.
Mają takie rajdowe wersje, tak? Czyli to jest, tu mam Subaru akurat, no to ono jest zwykłe, ale po zainstalowaniu tam, znaczy no, bo ono może przejść tam jakieś tam rajdowe ulepszenie.
Mhm.
No i wtedy tam dochodzą właśnie takie światło na maskę fajne, wiesz, tam jakieś tego typu rzeczy. Tam inne samochody, jeśli weźmiesz, no to tego tam jakby nie ma, tak? Więc jeśli weźmiesz to Ferrari, no to ono nie ma tam, wiesz, jakichś tam świateł rajdowych i tak dalej.
Nie przewidziano dla niego skórki rajdowej, dlatego że Ferrari nie jeździ się w rajdach, no.
No tak, ale jak ktoś chce, no to nie zabraniają tego, więc jest gites.
No oczywiście. Jak ktoś lubi jeździć po bezdrożach i konarach i szutrze Ferrari i stać go na to, to why not?
Tak. Nowością jest to, że oczywiście ta skórka samochodu to jest kupiona w sieci, więc tak naprawdę ten samochód jest goły, ja go tam kupiłem i też nowością jest też to, że jest pilot, tak, który mówi tam lewy 5, prawy coś tam, więc tam jeśli kogoś to jara. To jest oczywiście, to jest w pełni spolszczone, jest głos po polsku, co nie jest normą, jak wiadomo w DLC, bo się tłumaczy podstawkę, a potem dodatki się olewa.
Mhm.
No tutaj Microsoft tego nie zrobił. I tak, więc znaczy chwała, no tak powinno się robić zawsze, tak, ale no inaczej, należałyby się im baty, gdyby tego nie zrobili, może tak, ale fajnie, że to jest.
I chwała im za to. No tak, no dokładnie, no ale to no dokładnie. Słuchaj, znaczy akurat powiem tak, no w grach rajdowych, mówiąc szczerze, jak się człowiek tak przyzwyczai do komend i tak dalej, ewentualnie patrzy po prostu na te strzałki, które się wyświetlają.
Nie ma to dużego znaczenia też, tak.
Tam zawsze starałem się słuchać pilota i lepiej na tym wychodziłem.
Mhm.
Jak się człowiek wbije w rytm, to w tym momencie, no dokładnie, no tutaj jest pewien problem, bo my nie słyszymy, bo inaczej byłoby słychać.
Tak, no, tak, znaczy no jedyną taką jakby wytłumaczeniem tego, dlaczego te wyścigi nie są na mapie, co przychodzi mi do głowy, to jest to, że te trasy nie są wytyczone na głównej mapie, tylko one są jakoś tam zremiksowane, więc to jakby... Ale to jest może tylko moje wrażenie, po prostu, że nie widziałem tych wszystkich miejsc podczas normalnej gry.
Mhm.
Ale to tutaj, no wiesz, nie, się nie, jakby nie chcę tego podawać jako fakt, bo po prostu no, nie da się tego jakby no, sprawdzić, tak? To jest tylko takie moje wrażenie. No niemniej jednak dodatek jest strasznie drogi, bo on kosztuje chyba 1600 punktów. To jest, czyli masz dodatek do Sleeping Dogsów i Rage'a w zestawie, tak?
O.
Co one są w sumie dłuższe.
No dokładnie.
Że tak, Forza jest super grą, dodatek też jest fajny. Jest to coś nowego, więc to nie jest tam jakieś tam odgrzewanie typu tam 7 nowych aut, 10 wyścigów i się baw, chłopie, tylko jest faktycznie nowa zawartość, ciekawa. No ale jednak 1600 punktów to jest, no, to jest $20, tak? Tak w takim przeliczeniu luźnym.
No mniej więcej, czyli
Więc to jest tyle, co pół nowej gry takiej pudełkowej.
dokładnie, czyli cena naprawdę dużego, normalnego, pudełkowego jakiegoś tam dodatku, no.
Tak, więc no...
Kiedyś takie dodatki wychodziły, gdybyście nie wiedzieli.
Tak. <laughs>
Duże w pudełkach, czasami nawet samodzielne do gier, no.
Jeśli ten, jeśli, znaczy no powiem tak, jak wyjdzie, no, będzie jakaś promo, brać w ciemno, jeśli komuś się podoba Forza, bo to jest super.
Były takie czasy.
Jeśli nie wyjdzie, no to tam, znaczy to tak, no to jest fajny dodatek, no ale jednak ta cena trochę jest takim, no 11 miejsce. Zresztą to jest na 50 startujących, więc to jest,
No tak, dokładnie. Znaczy wiesz, co ci powiem, no to jest właśnie pewien problem z rajdami i pewien cały urok rajdów, tym się różnią od wyścigów, że jedzie się tam samemu.
że nie widzisz,
To znaczy nie no, przeciwnicy jadą przed tobą w normalnym i za tobą. I przyznam szczerze, nie widziałem jeszcze, nie wiem, może były takie rajdy, na których faktycznie te pojazdy przeciwników były na trasie, no bo czasami
w Kolinach tak było.
w Kolinach niektórych być może.
Tak, jeśli wyprzedzi, tam naprawdę jedziesz dobrze, to jesteś w stanie dogonić gościa, który jechał przed tobą, albo jakby jeśli jedziesz źle, no to ten, który jedzie za tobą, jest w stanie ciebie dogonić. No ale wracając do dodatku, no jest fajny, jest okej, no ale ta cena jest no, trochę no, odstraszająca jednak.
Okej, dużo jest w ogóle tych
Znaczy każdy, tam było chyba 7,
wyścigów, każdy ma ileś odcinków specjalnych, czyli ile?
tak, chyba z 5. Znaczy, ale chyba nie ma stałej ilości, bo są chyba troszkę dłuższe i troszkę krótsze. Z typu tam, wiesz, nie ma tam 5, tylko 4, ale no, przyznam się, że nie liczyłem, więc tutaj...
Znaczy, no domyślam się, że nie będą one jednak mimo wszystko tutaj tak długie, jak na przykład były właśnie na przykład w Kolinie.
Znaczy no tam ogólnie tam widziałeś chyba czasy moje całościowe przejazdów.
Gdzie niektóre, gdzie nie, nie.
Ja tam ukończyłem je raczej na pierwszym miejscu wszystkich, oprócz jednego, bo już mi się nie chciało go powtarzać. No bo tutaj jednak, no, jeśli chcesz być pierwszy, to jednak trzeba być skupionym na tej jeździe i ogarniać te zakręty i słuchać tego pilota, bo czasem są, nie wiem, tam jakieś ślepe te skoki i tak dalej, więc trzeba wiedzieć, której strony trzeba się trzymać, żeby to ogarniać.
Mhm. Nie no, zgadza się.
No niemniej jednak tam chyba było 7 chyba tych jakby zawodów i tam łączny czas przejazdów to tam oscylował w okolicy 12 minut, tak? Co dodając tam, nie wiem, jakieś wczytywanie i tak dalej, schodzi 15 minut na jeden. No i plus tam jakieś powtórki, no to już jest tam, się robi kilka godzin, ale takie małe kilka godzin. Bo tam jakby wyłączyć wszystko, no tam sam przejazd to jest tam jakieś niecałe 2 godziny. Więc coś tam jakieś te loadingi, powtórki tych takich najtrudniejszych fragmentów.
No.
No i jazda. Ważne jest też to, że garaż twój i ilość pieniędzy jest połączona z tym głównym profilem, więc możesz jechać tymi samochodami, które masz w karierze kupione, czyli właśnie ten wspomniany Ferrari i tak dalej. Pieniądze też zostają, więc jeśli stać cię na kupienie od razu wszystkich samochodów, kurczę, jeżdżę strasznie słabo. Nie, tu powinienem naprawdę przestać mówić.
No tak, no ale wiesz, przez cały czas mówisz, że słuchaj, ja mam dokładnie to samo, nie wiem, w najprostszych czasami grach, kiedy wiesz, mówisz o czymś i na przykład chcesz coś pokazać, a w tym momencie powinieneś wykonywać czynności na przykład, które sprawiają, że wygrasz. Niestety się przegrywa, dlatego to w ogóle wiesz, rozgrywek typu let's play i inne rzeczy, wiele osób tak robi i to nie jest żadna tam ściema albo coś, tylko no
Najpierw gra, potem komentuję, tak?
tak, no tak, znaczy, no, to jest ściema. Chodzi mi o to, że wiesz, że lepiej ustawić właśnie w tym momencie niski poziom trudności, żeby, wiesz, nie ginąć co chwila, a to wiesz, to jest chwila rozproszenia. Zaczniesz się nad czymś zastanawiać, myśleć, mówić i pół momentalnie gdzieś, wiesz, coś się dzieje, przegapiasz w jakąś ważną rzecz i właśnie prawie wypadasz z zakrętu.
No, a propos właśnie tak, no to jest tutaj cofanie czasu też jest oczywiście obecne, jeśli gramy na takim poziomie trudności, które pozwala na cofanie czasu.
Ojej. No ja wiem, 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 no dla mnie to herezja absolutna i totalna, cofanie czasu.
Więc jeśli...
Ja wiem, to się zaczęło bodaj od Grida chyba, nie?
Nie, nie. Pierwsza była Squadra Corsa Alfa Romeo. Taka gierka, która była połączeniem RPG i gry wyścigowej. Na przykład kupowałeś nowe buty dla kierowcy wyścigowego i tam dodawało w statystykach +2 do zmiany biegów czy coś tam.
Aha.
I tak jakby no to było takie wesołe.
No okej.
I to właśnie to był efekt tygrysa, który pozwalał ci przewidywać przyszłość i wiedzieć, co się stanie.
No okej. Dobra. Bez komentarza. No, ale wiesz, no stało się to tak naprawdę popularne i wiesz, i wypłynęło w światku generalnie właśnie chyba w Gridzie dopiero.
Też mi się tak wydaje, że gry Codemasters to rozpromowały. No niemniej jednak, no dobra, no dodatek jaki jest, każdy widzi.
Tak, to jeśli podoba wam się Horizon, no
Chyba w gridzie.
to jest na pewno coś, na czym powinniście zawiesić oko, ale jak mówię, no cena jest dość zaporowa.
Mhm.
To jest fajny dodatek, ale no jednak 1600 punktów to jest naprawdę dużo.
No generalnie jeżeli chodzi o trasy i właśnie tutaj jeszcze jedno mam pytanie, bo oczywiście wszystkiego nie obejrzymy, one są bardziej urozmaicone. Znaczy są w różnych sceneriach, o różnych porach roku, no wiesz, całym urokiem, no to szkoda.
Nie, nie, znaczy nie ma różnych pór roku, bo jakby Forza jest festiwalem letnim i tak dalej, Horizon, więc to jest jeden stan, jest stan Colorado i tak dalej, no ale te trasy są tam właśnie tam, że jest jakiś tam, nie wiem, jest dużo tam jakieś inne drzewa, jest to właśnie bardziej w górach, bardziej zakręcona, mniej zakręcona i tak dalej.
No tak, no to szkoda trochę.
Znaczy ogólnie nie jest tak, nie masz wrażenia, że jeździsz ciągle po tej samej trasie.
Mhm. No to mi właśnie chodziło o ten efekt.
Nie, ale no tak jakby znaczy, no tak, one nie są już tam diametralnie, nie ma tam, nie wiem, trasy w Kenii, na pustyni, w Alpach i coś tam, tak.
No właśnie, w Szwecji i tak dalej, i tak dalej.
Ale
No to właśnie najfajniejsze było, wiesz, w każdej klasycznej rajdówce, że tam rzucało cię po całym świecie.
tak. Finlandia, las w Finlandii to jest takie klasyczne miejsce.
No rzeźnia i masakra, wąska dróżka, wiesz, i lecisz i mały błąd i od razu, kurczę, dzwonik w drzewo, nie?
Nie, znaczy nie, to jest sympatyczna rzecz. Po prostu no, jeśli ktoś się jara tymi wyścigami tą Forzą, no to na pewno ten dodatek rajdowy jest fajny, bo oprócz tego też wychodzą normalne pakiety samochodów, tak, więc to nie jest tak, że oni robią.
No to jest dokładnie to samo, co ze Sleeping Dogsami.
Znaczy no tak, ale akurat
Jest nowy content, ale są też ubranka.
czy tak, no ale akurat w samochodówce samochody to jakoś ma, wydaje mi się, tam ciekawsze znaczenie, tak, na przykład jest pakiet klasyków, tak, i są naprawdę fajnie te samochody dobrane pod tym względem.
No tak, no w tym momencie to wiesz, to ja podejrzewam, że sam bym się nawet pewnie kilkoma zajarał. No chociaż wiadomo, że w takich przypadkach, no jeżeli gra nie jest poświęcona samochodom klasycznym, tudzież nie ma, wiesz, zbyt dużej liczby jakichś specjalnych wyścigów dla takich właśnie jakichś klas tam, wiesz, zabytkowych, no to wiadomo, że takimi samochodami w normalnych zawodach no zazwyczaj no nie ma co startować, dlatego że no nie zajedzie się z...
Znaczy, wiesz co, akurat w Forzie możesz w większości samochodów na tyle zmienić tam silnik, jego parametry, że da się. To jest właśnie bardzo fajne w tej grze, że
No on nie będzie już burczał tak jak oryginał.
no akurat będzie. Znaczy akurat Forza pod tym względem jest naprawdę bardzo fajna, bo ona się dostosowuje do ciebie, ona się dostosowuje do ciebie, a nie ty do niej.
Oszukaństwo. Oszukaństwo. <laughs> No dobra, no ja wiem.
Więc to jest naprawdę, naprawdę to bardzo lubię w tej grze, szczególnie w tych takich odsłonach poważnych, czyli na przykład w Forzie 4. Na przykład jeśli nie lubię jeździć muscle carami, to nie muszę.
I to jest naprawdę fajne. Ja lubię, gdy gra pozwala mi grać w nią tak, jak ja chcę i niczego mi nie narzuca, a Forza właśnie taka jest. No ale no tak naprawdę, jeśli chodzi o dodatek, no to już nie będę kończył tych ostatnich wyścigów, no po prostu no nie ma sensu.
No dokładnie, no tym bardziej, że jak widzicie, jedzie się przez las do przodu.
Widzicie jak to wygląda. Tak, widzicie jak wygląda, to jest tam pierwsze zawody. No i tak, no i jakby zdania nie zmieniam, czyli fajny dodatek, ale za drogi trochę jak na to, co oferuje. Niemniej jednak, jeśli zdarzy się jakaś promocja, to bierzcie w ciemno, będziecie się świetnie bawić. No i pomyślnych czasów, tak?
Mhm. Dokładnie. I pamiętajcie, nie jeździcie z asystami hamowania i wyłączcie strzałki.
Jeśli to można tak powiedzieć. No, strzałki akurat lubię, ale bez asyst jeszcze.
To psuje całą przyjemność. Strzałki. Boże, strzałki są do amatorów. Dobra.
Dzięki, dzięki.
Kończymy. Trzymajcie się na razie.
<laughs> Cześć, hej.